Natomiast jeżeli my zamkniemy tygodniówkę, w tym obszarze co jesteśmy, to moim zdaniem straciliśmy to wsparcie, które tutaj było i następny tydzień prawdopodobnie dostaniemy jakieś podbicie, natomiast będziemy zmierzać po niższą płynność. Niższa płynność teraz jest poniżej tego dołka. Poniżej jest tutaj dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt. Natomiast to, co na E T H może być niepokojące, to jest to, że niepotrzebnie zmieniałem interwał, będziemy wchodzili w ten nowy box tradingowy, tak? Czyli tak jak tłumaczyłem to kiedyś, dla mnie to jest jeden box tradingowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj mieliśmy ten górny, czyli badanie cen i może wybicie na nowe A T H. Natomiast jeżeli tego nie ma, to mogłem sobie zostawić, no to w tym boksie będzie się rozgrywało, tak? Czyli szczyt mamy tutaj na poziomie okolicy trzy tysiące dziewięćset, natomiast dołek jest na poziomie dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt i to jest, można powiedzieć, trend, który moim zdaniem będzie się rozgrywał, <clears throat> jeżeli stracimy wsparcie. Więc no E T H dla mnie nie wygląda teraz obiecująco, więc nawet nie będę mówił, że się ustawiam, bo się po prostu nie ustawiam. Teraz tak, dominacja U S D T i tutaj zostanę troszkę dłużej. <clears throat> Mianowicie, zobaczcie na układ strukturalny. Czyli mieliśmy tak, tu mieliśmy szczyt, który wypchał nam na nowy dołek, czyli to było ważne. Z tego miejsca poszedł dosyć mocny impuls, wypchał na nowy szczyt. Czyli można powiedzieć, że struktura ze spadkowej znowu zmieniła się na wzrostową. Tylko natomiast z tego miejsca dostaliśmy, <clears throat> dostaliśmy znowu impuls na nowy dołek. Czyli to jest, można powiedzieć, że znowu struktura jest spadkowa. I teraz e, od tego miejsca zaczniemy sobie analizę bardziej lokalnie. Mianowicie